Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia naszego kolejnego testu. Tym razem będzie to tablet Prestigio MultiPad Color osiem zero trzy G. Jak widzimy, przód pudełka, duże zdjęcie tabletu. Jak łatwo się zorientować, tablet oferowany jest w szerokiej gamie kolorystycznej. Do wyboru mamy tutaj aż pięć kolorów. Zobaczmy sobie na specyfikację. Matryca osiem cali, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset I P S L C D. Procesor Cortex A siedem, jeden przecinek trzy gigaherca, czterordzeniowy, szesnaście gigabajtów pamięci flash, dwie kamery, przednia zero przecinek trzy megapiksela, tylna dwa megapiksele. Wbudowany G P S, modem trzy G. Możemy rozmawiać z tego tabletu tak jak ze smartfona. To jest bardzo fajna rzecz. Radio F M. I tutaj to, o czym mówiłem na początku, pełna gama kolorystyczna. Jak widzimy, czarny, niebieski, tutaj mint, fiolet, czerwony. Dobrze, zobaczmy sobie do środka. Jak widzimy, tablet sprzedawany jest wraz z etui dedykowanym do niego. Bardzo fajny dodatek. Dobrze, że sobie wyjmiemy tablet. Automatycznie się nam uruchamia, ale o tym później. Samo etui całkiem dobrze wykonane. Jak widzimy, jest to skóra, ładne czerwone przeszycia, miękka wyściółka od środka. Bardzo miły dodatek. Instrukcja obsługi. Odłóżmy. Dwuczęściowa ładowarka. Należy ją sobie złożyć. Tak. Kabel O T G i kabelek U S B. Jak widzimy, to jest całe wyposażenie naszego tabletu. Dobrze, odłóżmy sobie na razie kabelki, ładowarkę, instrukcję, to nam nie będzie potrzebne. I zajmijmy się teraz naszym tabletem.
Prestigio MultiPad Color osiem zero to tablet wyposażony w popularny ostatnio panoramiczny ośmiocalowy ekran o proporcjach szesnaście na dziesięć, dzięki któremu tablet jest bardzo smukły i bez problemu, jak widać, mieści się w dłoni. Jeżeli chodzi o same wymiary tabletu, to boczne krawędzie mają długość dwieście siedemnaście milimetrów, natomiast krawędź górna, dolna to zaledwie sto dwadzieścia sześć milimetrów. Grubość tabletu to z kolei dziewięć i pół milimetra, czyli taka typowa dla urządzeń z tego przedziału cenowego. Podobnie zresztą jak jego waga, która wynosi trzysta czterdzieści pięć gramów. W każdym bądź razie nie mamy więc tu żadnych tutaj powodów do narzekań. Tablet dobrze leży w dłoni, a dzięki niskiej wadze nawet podczas dłuższego użytkowania nie odczuwamy zmęczenia. Jeżeli chodzi o samo wykonanie tabletu, to pomimo iż w całości wykonany został z tworzywa sztucznego, to jest on bardzo solidny. Konstrukcja jest sztywna, nic się nie ugina, nie krzywi, nie słychać żadnych niepokojących trzasków czy tam jakichś innych dźwięków. Można odnieść wrażenie, że tablet powinien przetrwać nawet upadek z jakiejś wyż-, większej wysokości, czego oczywiście nie będziemy sprawdzać, ale myślę, że żeby się nam tutaj nic nie stało. Jeżeli chodzi o złącza, to do dyspozycji mamy złącze, złącze słuchawkowe. Tutaj pod klapeczką schowane mamy czytnik kart microSD oraz, y, kart SIM. Pod spodem złącze micro U S B oraz mikrofon. Jak widzicie, brakuje nam tutaj przede wszystkim złącza micro H D M I, które pozwoliłoby nam na wykorzystywanie tabletu jako taki odtwarzacz multimedialny połączony z telewizorem. Tylny panel w całości wykonany został z tworzywa ozdobionego specjalną tu strukturą w kształcie radialnym. Tutaj może będzie troszkę widać. Jak już mówiłem, tablet dostępny jest w szerokiej gamie kolorystycznej. My akurat dostaliśmy tutaj tablet, e, w kolorze niebieskim. Co możemy tutaj zaobserwować? Duże logo Prestigio, znaczek N F C, tylna kamerka o rozdzielczości dwóch megapikseli. Tutaj nazwa tabletu, strona W W W producenta oraz tylny głośnik. Przedni panel, tutaj nie ma jakiegoś zaskoczenia, jednolity ta tafla przykrywająca ekran, niczym dodatkowo nie zabezpieczona, ale na szczęście nie widać na niej żadnych rys, także możemy mieć nadzieję, że, że będzie dobrze się zachowywać i spełni swoją funkcję. Nad ekranem znajdziemy przedni głośnik oraz kamerkę o rozdzielczości no niestety zaledwie zero przecinek trzy mikro-, megapiksela.
Jest też tutaj czujnik światła, także tutaj tablet będzie reagował, dostosowywał swoje podświetlenie automatycznie do otoczenia. Co można jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o powierzchnię tutaj tylną, no to niestety tutaj chyba największy mankament tego tabletu to jest zbyt łatwe łapanie szybkie odcisków palców, przez co no już po chwili tablet, tutaj tego może o bardzo teraz może w tym momencie, wygląda no dość nieestetycznie. Podobnie jest też przednim wyświetlaczem, aczkolwiek tutaj sytuacja jest nieco lepsza i przy włączonym ekranie no to jest to praktycznie niezauważalne. Można mieć też pewne obawy co do trwałości tego malowania, bo tutaj też nie wiem, czy będziemy widzieć, ale nie wiem, jak tablet był mocno testowany w innych redakcjach, ale do mnie dotarł już z widocznymi rysami tutaj na obudowie, także być może to malowanie nie będzie aż tak odporne na zarysowanie, jakbyśmy tego oczekiwali. Jak już wspominałem, tablet wyposażony jest w ekran o przekątnej osiem cali i rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Jak przystało na matrycę typu I P S, ekran charakteryzuje się szerokimi kątami widzenia. Tutaj możemy sobie zobaczyć. Niezłym odwzorowaniem kolorów oraz jasnością ekranu na całkiem zadowalającym poziomie. Tutaj możemy sobie podglądnąć maksymalne przyciemnienie. Teraz sobie dajmy oraz jasność maksymalna. Możemy też sobie automat ustawić. Jak widzicie, tablet też bardzo dobrze reaguje na dotyk. Nie wymaga tutaj użycia jakiejś nadmiernej siły. Wszystko działa płynnie. Możemy sobie tutaj podglądnąć też aplikację, sprawdzić ilopunktowy dotyk. Jak widzimy, pięć punktów. Bardzo płynnie, fajne. Dobrze. Tablet zarządzany jest przez system Android w wersji cztery dwa dwa, czyli jak widzicie, no niestety nie najnowsza wersja systemu, ale na szczęście działa ona bardzo płynnie, szybko, stabilnie, także nie ma też tutaj większych powodów do narzekań. No jedynie szkoda, że tutaj producent nie zapowiada żadnej aktualizacji, także tutaj myślę, że nie ma się co spodziewać, że otrzymamy tutaj jakiś system w wyższej wersji.
Jak widzicie, producent tutaj zbytnio nie ingerował w sam system, także można powiedzieć, że mamy do czynienia tutaj z, z czystą wersją systemu Android. Jeżeli chodzi o aplikacje, które zostały tutaj przez producenta zainstalowane bezpośrednio w tablecie, to pełną ich listę możecie zobaczyć w naszym teście na portalu tabletradar kropka p l. Tutaj w tej chwili mamy ich nieco więcej, ponieważ tutaj doinstalowaliśmy pewne aplikacje testowe do G P S-u, benchmarki, różne gry, także tutaj nie sugerujmy się tym w tym momencie. Może pokażę kilka takich ciekawszych aplikacji. Mamy tutaj czytnik e-booków z dostępem do sklepów, gdzie mamy tutaj szeroką gamę zarówno płatnych, jak i bezpłatnych pozycji. Możemy sobie pobierać, ściągać na urządzenie. Pojawią nam się na naszej półeczce i będziemy mogli sobie je czytać i przeglądać. Co jeszcze? Mamy tutaj dostępny pa-, pakiet biurowy, dzięki któremu możemy edytować, tworzyć dokumenty tekstowe, arkusze kalkulacyjne, tworzyć prezentacje, przeglądać, ym, P D F-y. Także całkiem fajna aplikacja. Kolejne, co mamy tutaj ciekawego w tablecie. Tablet wyposażony jest w radio F M. No niestety do jego działania potrzebny jest zestaw słuchawkowy, który niestety no, nie znajduje się na wyposażeniu tabletu, także chcąc korzystać z radia, będziemy musieli zaopatrzyć się w takie słuchaweczki. Przejdźmy teraz do aplikacji internetowej. Jak widzicie, bardzo wygodna klawiaturka, fajnie się na niej pisze. Zobaczmy sobie, jak tutaj strona nam będzie działać. Otworzymy sobie na przykład naszą stronkę. Jak widzicie, o, wszystko bardzo płynnie działa. Możemy sobie tutaj powiększać, przesuwać. Widzę, że obsługa tutaj flasha też działa. Także można ocenić tę aplikację bardzo pozytywnie. Oczywiście w żaden sposób nie jesteśmy uzależnieni jedynie od aplikacji, które zostały nam zainstalowane przez producenta. Tablet posiada dostęp do sklepu Google Play, jak również do swojego własnego sklepu, tak zwanego Multistore, przygotowanego przez firmę Prestigio, dzięki któremu mamy również dostęp do zarówno płatnych, jak i darmowych aplikacji, które możemy sobie pobierać na nasz tablet. Przejdźmy teraz do części, która zapewne wielu z Was interesuje najbardziej, a mianowicie wydajności.
Tablet Prestigio wyposażony jest w procesor MediaTek M T sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwa taktowany z zegarem jeden przecinek trzy gigaherca. Wspierany jest on grafiką Mali czterysta M P. W dyspozycji mamy też jeden giga pamięci RAM oraz szesnaście giga wbudowanej pamięci na nasze dane. E, oczywiście jeżeli chodzi o pamięć wbudowaną, no to trzeba się liczyć z tym, że część z niej zajmuje system. Także naprawdę tak do dyspozycji mamy w granicach dziesięciu gigabajtów wolnego, wolnego miejsca. Podczas naszych testów korzystałem tu z kilkunastu benchmarków przeznaczonych do testowania wydajności. Może pokażę tutaj tylko jeden z nich, a mianowicie Antutu, który jest najbardziej popularnym benchmarkiem. Ja już go tutaj wykonałem wcześniej ten test. Zaraz będziecie mogli zobaczyć wynik. Tak jak mówiłem, wynik na poziomie siedemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt punktów. Jak na tablet tej klasy i w tym przedziale cenowym jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Tablet nieźle radzi sobie również w przypadku gier. I to nie tylko tych najprostszych, ale ta również bardziej wymagające tytuły, takie jak na przykład Asphalt osiem, działają tutaj też bardzo dobrze. Tutaj zaraz będziecie mogli się przekonać na filmiku. Wiemy już, że jak tablet radzi sobie z obsługą aplikacji, przeglądaniem internetu czy też grami. Zobaczmy więc jeszcze, jak wygląda kwestia odtwarzania plików wideo. Podczas testów oczywiście sprawdziłem działanie tabletu z różnego rodzaju plikami, z różnym bitrate, w różnej rozdzielczości. No, tablet pod każdym względem wypada bardzo dobrze, zresztą możecie to zobaczyć, wszystkie te wyniki na naszej stronie. Tutaj pokażę Wam jedynie może działanie filmików w aplikacji YouTube. Wybierzmy sobie jakiś tam plik. Niech będzie jakieś H D demo. Zobaczmy sobie, a może coś takiego od Samsunga.
Tryb pełnoekranowy. Podgłośnimy maksymalnie, żebyśmy zobaczyli też, jak to wygląda dźwięk. Tak jak wspominałem, równocześnie gra przedni, jak i tylny głośniczek. No, dźwięk, jak słychać, pozostawia nam wiele do życzenia, ale to jest typowe w tabletach tej klasy, także tutaj nie spodziewaliśmy się niczego więcej. Jak widzicie, obraz działa bardzo płynnie. Zobaczmy sobie jeszcze na rozdzielczości. Jakość siedemset dwadzieścia p, czyli w maksymalnej możliwej dostępnej rozdzielczości. Obraz jest płynny, nie widać tutaj żadnych, y, przycięć. Spróbujemy sobie przesunąć. Też nie ma problemu. Przybliżymy. Ok. Także bardzo fajnie tablet spisuje się jako urządzenie multimedialne, właśnie również do, służące do oglądania wszelkiego rodzaju filmów czy prezentacji multimedialnych. No szkoda jedynie, tak jak wspominałem w naszym teście, że nie ma wyjścia H D M I, dzięki któremu moglibyśmy te filmy puszczać na większym ekranie i sobie przeglądać. I tak powoli dotarliśmy do końca dzisiejszej prezentacji tabletu Prestigio MultiPad Color osiem zero. Jeżeli tablet Was zainteresował i chcielibyście poznać też pozostałe informacje na jego temat, takie jak działanie modułu G P S czy technologia N F C, sprawdzić, jak długo tablet, y, może pracować na jednym ładowaniu baterii, czy też poznać naszą opinię na jego temat, to zachęcam do zapoznania się z pełną wersją tego testu dostępną na naszym portalu w w w kropka tabletradar kropka p l. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę.